Te ćwiczenia tak naprawdę przećwiczą ci brzuch, a w dzisiejszym odcinku zrobimy klasyczną tier listę ćwiczeń, które mają bardzo dużo sensu i te, które mają tego sensu odrobinę mniej. Ale to tak naprawdę w ogóle niektóre ćwiczenia nawet nie powinny istnieć. A na końcu będą aż dwa, które mogą być wręcz niebezpieczne. Te ćwiczenia po prostu ludziom marnują czas, a ludzie najgorsze, że nawet o tym nie wiedzą. Czyli właśnie takie coś, co obejrzeliście przed chwilą. Te filmiki mają dać złudną obietnicę, że możesz dzięki tym ćwiczeniom uzyskać jakiś sześciopak. <clears throat> Ale nie, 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 po prostu nie. I błagam cię, nie nabijaj tym ludziom wyświetleń, no i już tego nigdy nie rób. Ale co rzeczywiście powinieneś robić, znajdziesz na końcu tego filmiku. Te ćwiczenie to nieprzyjemne wspomnienie ludzi z podstawówki. No i jakby to wam powiedzieć, mieliście rację, to ćwiczenie raczej nic nie daje, no i wręcz bardziej szkodzi, bo zamiast brzucha tutaj już bardziej, no, kręgosłup bierze całą odpowiedzialność. Czyli brzuszki, dałem im raczej takie C lub D. Ale w sumie nie do końca, bo ćwiczenie w innej formie, no zasługuje wręcz na A. Opisałbym to ćwiczenie jak takie bardziej pogłębione brzuszki z dodatkowym ciężarem. Następne ćwiczenie raczej na samym początku ludzie uważają, że jest mega proste. Ale jak przyjdzie co do czego, no to... No... Lorer, roller, lorer, kurde. Czyli po prostu roller. No i on zasługuje nawet na A. To ćwiczenie jest jednym z najtrudniejszych na naszej liście, ale jednak warte są tego efekty. Chociaż mało osób to potrafi, bo jest dosyć ciężkie do nauczenia, ale jednak naprawdę warto. Dragon Flag. W sumie on nawet zasługuje na A, a to w sumie nawet jest dobre, ale nie na brzuch, tylko na cardio. A te ćwiczenie jest bardzo popularne, no i w sumie słusznie. Ono akurat bardzo nam uaktywnia brzuch, tylko że jest jeden bardzo duży haczyk. Bardzo mało osób robi to z dobrą techniką, a bez tego akurat przy tym ćwiczeniu to ani rusz. Więc link macie w opisie, jaka jest poprawna technika. Czyli po prostu popularne Allahy. Dajmy to na S. Te ćwiczenie jest bardzo trudne i można powiedzieć, że wręcz spowalnia czas. A wiecie, jaki jest rekord w tym ćwiczeniu? Prawie dziesięć godzin. Wyobraź sobie, że ktoś robi deskę prawie przez dziesięć godzin bez przerwy. To ćwiczenie jest trudne, ale jednak na brzuch nie jest zbyt bardzo przeze mnie polecane. Więc dajemy cię tylko na B. I kolejne niepotrzebne ćwiczenie cardio.
Te ćwiczenie to jest jedno z najlepszych, jakie akurat znam. No, w pełnej wersji akurat mało osób umie ją długo utrzymać, ale jednak mamy też bardzo uproszczoną wersję. Jest też wersja dodatkowo uproszczona przez po prostu maszynę. A po tym ćwiczeniu zostaną już nam tylko dwa ćwiczenia, które mogą być wręcz niebezpieczne. Ale zanim to, ćwiczenie, które nie jest skierowane na główną część brzucha, tylko na boki, no bardzo dobrze akurat sprawuje swoją rolę. Dlatego zasługuje na tak wysoką pozycję w naszym rankingu. Te ćwiczenie przećwiczy Ci praktycznie cały brzuch, no i to tak porządnie, że na drugi dzień praktycznie nie będziesz umiał się po prostu zgiąć. Ale jest jednak mały haczyk. No, jeśli źle wykonasz te ćwiczenie, no to złamiesz sobie kark. A te ćwiczenie, z tego co słyszałem, jest raczej w miarę lubiane, ale jednak przez osobiste doświadczenia nie polecam tej maszyny na brzuch. Ale niestety muszę Cię zmartwić. Jeśli chcesz sześciopak, to akurat chwilowo jesteś w tej przyjemniejszej części. Jest też taka mniej przyjemna, którą i tak czy siak będziesz raczej musiał zrobić. A w tym filmiku masz wszystko, co powinieneś o niej wiedzieć.